Siema, witajcie w mojej y, zapowiedzi serii y, Tylko Minecraft. Tak, tak, będę y, nakręcał z, y, z, y, z Marcinkiem, ale go teraz nie ma, bo się zepsuł komputer. Tak, i będzie to multiplayer, multiplayer serii, y, sezon. Tak, jakby, jakbyście chcieli na botach ze mną grać, to powiedzcie w komentarzach, byśmy chcieli przynajmniej w tydzień dobić do dwóch tysięcy widzów. Ja bym był zaszczycony. Proszę o was. Wasze subskrybujcie. Subskrybujcie, no. Wszystko, pomóżcie nam. Będziemy to nagrywać cały czas, będą fajne serie, sezony. Zobaczycie. Naprawdę zobaczycie, jaki to będzie zarypiasty sezon. Tak, tak. Ten sezon będzie zarypiasty, mówię wam. Zobaczycie, ucieszycie się, będziecie chcieli więcej. Naprawdę. My jesteśmy ambitni chłopacy. Tylko Minecraft. Wejdźcie na Tylko Minecraft. Polecam. Tylko Minecraft. No, no to siema. Subskrybujcie. Piszcie w komentarzach. No, to nara.